Cześć, witam. Dzisiaj chciałem zaprezentować Wam poradnik, w którym przedstawię, jak zrobić prostą aplikację używając Xcode i języka programowania Swift, którą będziecie mogli odpalić na przykład na Waszym iPhone'ie. Program Xcode oczywiście jest dostępny za darmo w App Store. Aby stworzyć projekt, musimy kliknąć Create a New Xcode Project tutaj w tym okienku albo wybierając File, New Project. Następnie wybieramy Single View Application, nie będzie nas interesować gra ani nic z tych rzeczy. W Product Name wpisujemy nazwę naszego projektu, będzie to Hello World, tak klasy, taka klasyczna nazwa dla pierwszej aplikacji. Język ustawiamy na Swift oraz urządzenie docelowe iPhone. Także upewnijcie się, że macie mniej więcej to, co ja na ekranie. No dobra, tutaj wybieramy miejsce docelowe. No, ja na przykład wybiorę pulpit, jakiś tam folder. No i zacznijmy od tego, że mm, zmieńmy nasze urządzenie, które, które będziemy symulować na iPhone'a siedem i orientację urządzenia na portrait, czyli tryb portretowy, czyli pionowy. Szybko przelecimy tutaj te pliki, które znajdują się po lewej stronie. Pierwszy to AppDelegate, w którym zdefiniowane są zachowania aplikacji, na przykład w momencie jej wyłączenia czy przejścia do, do tła, ale dzisiaj nie będziemy się na tym za bardzo skupiać. Następnie mamy klasę ViewController, która będzie posłuży nam do zdefiniowania zmiennych oraz metod bazujących na elementach interfejsu, który możemy już zobaczyć w następnym pliku main kropka storyboard. Wyświetli nam się ten podstawowy widok. Klikając tutaj w tą żółtą ikonkę, następnie tutaj w klasie możemy zobaczyć, że ta klasa została ustawiona właśnie na ten ViewController, który widzieliśmy przed chwilą. Także wszystkie te odwołania będą, będą szły właśnie do tamtej klasy. Assets to folder, w którym, do którego możemy wrzucić między innymi pliki graficzne albo na przykład muzykę, którą później wykorzystamy w naszej aplikacji. Launch, launch screen to kolejny plik .storyboard, który w tym przypadku zostanie uruchomiony od razu po załączeniu aplikacji, a na końcu mamy info plist, gdzie są również, gdzie jest lista różnych, różnych rzeczy. Możemy tutaj na przykład zdefiniować akceptowanie przychodzących połączeń od niezabezpieczonego protokołu H T T P oraz wiele, wiele innych. Też na tym nie będziemy się dzisiaj skupiać. Dzisiaj skupimy się na bardzo prostej aplikacji, więc przejdźmy tutaj do main kropka storyboard. Ja jeszcze szybko zmienię czcionkę, żebyście wszystko dobrze widzieli.
No okej, zaczynajmy. Yy, najpierw zmieńmy yy, kolor tła. Tutaj wybierając tą opcję background, możemy sobie wybrać dowolny, dowolny kolor, kolor. Ja na razie ustawię go taki, ale później i tak pokażę Wam, jak zrobić to w kodzie, także mm, to nie będzie, nie jest za bardzo, nie będzie aktualne. No i teraz główną, głównym okienkiem, którym się skupimy, jest tutaj to znajdujące się w prawym dolnym rogu. Jest to biblioteka obiektów, które możemy wrzucić do naszego widoku i je wyświetlić. Także pierwszą rzeczą będzie po prostu etykieta wyświetlająca tekst. To jest typ label. Ustawmy ją na środku. Zmieńmy jej kolor na biały. Pogrubmy ją, tutaj bold. Oraz na końcu wyśrodkujmy i rozszerzmy, żeby zmieścić nasz tekst. Ustawmy również wartość domyślną, czyli hello world. No i kolejną rzeczą jest text field, czyli pole tekstowe. Jak widzicie, wszystkie te nazwy są takie w miarę, w miarę dobrze przetłumaczone i od razu wiadomo, co się pod nimi kryje. Tutaj jedną z opcji, którą chcę zmienić, jest placeholder, czyli to, to miejsce trzymające tekst. W tym momencie chcę ustawić to na enter your name, tak? Będziemy wpisywać na przykład nasze imię. No i na końcu ustawmy przycisk, czyli button. No i na przykład jego polecenie będzie change name albo coś takiego. Na razie nie zmienię jego tekstu, ponieważ to zrobię bezpośrednio w kodzie. No i dobra, jak teraz cokolwiek, cokolwiek zrobić, tak? Jak zdefiniować funkcję, która będzie po wciśnięciu, po wciśnięciu tego przycisku wywoływać nam zmianę tego, tej etykiety. Ok, kliknijmy sobie tutaj tą środkową ikonkę, aby przywołać taki widok, w którym pojawi się zarówno nasz interfejs oraz nasz, nasz kod. Także zróbmy tak, żeby było jej widać jak najwięcej rzeczy. Na razie to mogę schować. No i okej. Mamy tutaj póki co dwie, dwie funkcje, tutaj viewDidLoad, czyli funkcja definiująca to, co się wyświetli zaraz po załadowaniu naszej aplikacji, oraz did receive memory warning. Nie będziemy tutaj bardziej wchodzić w szczegóły. Chcemy zmienić kolor tła. Jak zmienić kolor tła? Jest to niezwykle proste, wystarczy, że odwołamy się do naszego widoku przez self view, tak, bo view to jest, jest nasz kolor i następnie wywołamy background color.
No i jaki, jaki ten kolor będzie? Jeszcze tutaj może wpisując to, tutaj wyświetli nam się zmienna, jaka, jaką musimy, jaką musimy podać, aby zaaplikować ten kolor, więc to będzie U I color. Klikamy Enter, równa się U I color, kropka i już edytor podpowiada nam, że możemy na przykład wybrać kolor czarny, niebieski czy brązowy. Wybierając kolor czarny, po prostu tło byłoby czarne po skompilowaniu. To akurat w tym momencie dynamicznie się nie, nie wyświetli, będzie dopiero po, po kliknięciu tutaj tego trójkącika. Jednak słabo, jeśli jesteśmy zmuszeni do używania tylko kilku kolorów, no ale oczywiście nie jesteśmy, możemy skorzystać z palety barw R G B. Ja tutaj wybiorę jakiś kolor w tym formacie, który wygląda mniej więcej w ten spo-, w ten sposób, także mamy zdefiniowany oczywiście kolor czerwony, zielony i niebieski, jednak jest to taki format hmm, chyba zazwyczaj programistyczny, ponieważ na przykład w MATLABie też wygl-, występuje w ten sposób. Zazwyczaj widzicie go mm, w liczbach większych od jednego, więc na przykład jeśli wartość będzie dwieście jeden czy, czy jakakolwiek, to musicie ją po prostu podzielić, wpisać dwieście jeden, podzielić na dwieście pięćdziesiąt pięć i uzyskacie mm, tą wartość konkretnej próbki koloru. Dobra, następna rzecz, następna rzecz, zmiana y, tekstu tutaj tego y, przycisku. No ale chwila. Jak zdefiniować przycisk? Czy przycisk jest zdefiniowany jako button? No nie, nie wyświetla nam się tutaj nic takiego jak, jak, yy, jak w przypadku widoku self kropka button. No też nie za bardzo. Także musimy zdefiniować zmienne, yy, którymi będziemy się posługiwać. Zaczynamy od góry, klikamy na przykład na tą etykietę, klikamy Control, następnie przeciągamy. Pojawi nam się takie okienko. W tym momencie wybierzemy połączenie jako outlet, name, no oczywiście zwykły label, tak? No i tutaj zdefiniowaliśmy naszą pierwszą y, zmienną mm, jako element interfejsu, tak? Var to variable, czyli zmienna o nazwie label. Mm, no i dalej robimy to samo z pozostałymi. Przeciągamy text field, nazwiemy text field, OK. I następnie nasz, oj, przycisk. Przycisk, button. Dobra, mamy zmienną button, więc zmieńmy jej kolor. Teraz możemy się do niej bez, bezpośrednio odwołać, wpisując button, czyli nazwę, którą, mm, którą ustawiliśmy. Może być oczywiście to dowolna nazwa, ale ustawiając taką konkretną nazwę będziemy mm, od razu wiedzieli, o co tu chodzi. No i następnie set title color, klikamy Enter i już mamy podpowiedź, że potrzebujemy zmiennej color znowu w postaci U I color. Wpiszemy U I color i na przykład kolor biały, a tutaj for mamy U I control state. U I control state, wpisując, wpisując tutaj, mm, możemy kliknąć command na tą, yy, Na tą w tym przypadku jest to, jest to struct, nie jest to klasa. I będziemy mogli zobaczyć, jakie, jakie możliwości tutaj mamy, na przykład normal, highlighted, disable, selected i tak dalej. Wszystko jest tutaj opisane, więc w tym, w tym momencie odwołujemy się do przycisku jako jakby do jego, do jego stanu. Więc my wybierzmy sobie stan normal, czyli po prostu stan, w którym go wyświetlamy, nie klikamy i tak dalej. Także on będzie, on już będzie po prostu biały. Tak jak mówiłem, dynamicznie się to tutaj nie uaktualni, musimy dopiero kliknąć trójkąt, także kliknijmy, odpali się symulator po, po, po kilku chwilach. Ok, symulator już się odpalił. Jeśli widok będzie mm, tego telefonu za duży, to musimy wejść w Windows, Scale i na przykład wybrać pięćdziesiąt procent. Teraz wszystko widzimy jak należy. Także widzicie, tło zostało uaktualnione z takiego fioletowego na taki ciemny granat, granatowy oraz tekst przycisku z niebieskiego na biały. Także wszystko jest ok, tylko no, jak widzicie, na razie nic się nie dzieje. Możemy tutaj coś wpisać. Żeby wyświetlić klawiaturę taką systemową, normalnie musimy wejść w hardware, keyboard i toggle software keyboard. Ok, czyli możemy już tutaj jakby pisać, ale klikając change name nic się nie dzieje. No, oczywiście, że nic się nie dzieje, ponieważ nie zdefiniowaliśmy funkcji. Ale jak, zdef- jak zdefiniować funkcję, skoro tutaj mamy tylko zmienną, zmienną przycisk? Button, tak? Możemy to zrobić równie prosto jak poprzednio, czyli przytrzymujemy Ctrl i następnie przeciągamy, ale już nie jako outlet, tylko jako action, żeby zdefiniować metodę. Wpiszmy coś też równie sensownego typu yy, button pressed, tak, żeby mieć słowne pojęcie, co tu się dzieje, tak, czyli funkcja przycisk wciśnięty i następnie wykonujemy pewne, pewną operację. Jaka to operacja? No, tekst, który zostanie wpisany tutaj, chcemy, żeby pojawił się tutaj, jako na przykład hello i tutaj jakieś imię. Nie wiem, jakiekolwiek. Także tak, chcemy, żeby to, czyli hello world, które zostało zdefiniowane jako label w postaci tekstu, tak, oczywiście jako string, jako łańcuch znaków, pojawił się to, co zostało wpisane tutaj, które zostało mm, zdefiniowane tutaj, text field również jako tekst. Tylko czy w tym przypadku osiągniemy y, taką formę napisu hello i pyk, pyk, pyk na imię? No raczej nie. Wyświetli nam się tylko to, co zostało wpisane. Więc jak odwołać się do tej zmiennej? Yy, najpierw no, skopiujmy ją tutaj sobie. No i string, jak to, jak to bywa w przypadku łańcuchów znaków, ograniczyć w języku Swift takimi dwoma apostrofami. Wpisujemy hello textfield kropka text. Czy to się wyświetli? Też nie. Teraz wyświetliłoby się hello textfield kropka text. Nie oczekujemy tego, więc chcemy textfield kropka text wyświetlić jako zmienną. Więc musimy poprzedzić ją backslashem i nawiasem oraz zamknąć kolejnym nawiasem.
I tutaj jest minimalna rzecz, którą musimy jeszcze dodać, jest to wykrzyknik, ponieważ jest to zmienna opcjonalna i tak dalej. Nie ma to większego w tym momencie znaczenia, ale ogólnie koncept jest prosty. Label kropka text przyjmuje nam, yy, będzie po wciśnięciu tego przycisku, tak, button pressed, pojawi się nam tekst na górze hello i tutaj podane imię. Czy to zadziała? Sprawdźmy. Ok, aplikacja się już odpaliła. Wpiszmy jakieś imię, no nie wiem, na przykład Kazimierz i klikając Change Name powinno się pojawić hello Kazimierz. Wszystko działa. Także no, zmieniając jeszcze raz, nie wiem, na Bogusław, klikając Change Name, mamy hello Bogusław. Niezwykle proste, dosłownie kilka linii kodu. Także podsumowując jeszcze raz, tutaj zdefiniowaliśmy zmienne label, text field, button odnoszące się do tych, yy, do tych elementów, a następnie funkcję. Tak? Funkcja button pressed, przycisk wciśnięty, wykonuje nam zamianę label text, tak? Ona będzie przyjmowała ten oto łańcuch znaków hello i tutaj zmienną textfield kropka text, która yy, odnosi się do pola tekstowego. To byłoby na tyle. Szybki, prosty i krótki mm, poradnik na temat tego, jak zrobić pierwszą aplikację. Mm, w kolejnych może pokażę Wam jeszcze jakieś takie, takie proste, proste rzeczy, jak, jak rozpocząć, jak mniej więcej wygląda interfejs tego programu, yy, jak odpalić to na, na fizycznym urządzeniu, nie tylko w symulatorze. Także piszcie w komentarzach, czy, czy to mniej więcej Wam się podobało yy, i może pochwalcie się jakimiś Waszymi aplikacjami pierwszymi, a może już yy, bardziej zaawansowanymi. Także do zobaczenia.